Wjeżdżamy za winkla. Jedzie pierwszy czerwony. Przepraszam. Pierwsza jedzie brawa. Za nią jedzie czerwony. Tak było?
Tak.
Nie. Jechał, jechał ten, który go dociska.
Blokował.
A, nie, biały.
Tak. Biały, czerwony i biały. Efekt jest tego rodzaju. W momencie, kiedy następuje wyprzedzenie przez czerwony, biały Gładkiego przybliża się. Darek.
Za czerwony.
Spokojnie. Jedziesz za białym, przybliżasz się do białego. Zrobimy na początek na spokojnie. Pozdejmować kierowcy klamki, żeby nie tego, hełmy pozdejmować, bo to jest niepotrzebne. I robimy, robimy tak. Z Darkiem jedzie Egon. Egon zajmuje się pozoracją. Z Tipem jedzie Andrzej. Ty wiesz, co masz robić. Dokładnie. Eee, u Gładkiego cała ekipa do, do zatrzymywania. Dokładnie. Możecie z bronią krótką atakować. Nie musicie z długim, możecie długie, długie poodkładać. Ja wie, wiem, że będzie ci smutno, ale no co zrobić.
Dobrze, będzie.
Do. Panowie, je, tak. Pozdejmujcie na krótkiej broni, zrobimy zatrzymanie.
Ubezpieczenie? Większe.
Ubezpieczenie zewnętrzne możesz, możesz zrobić, zrobić na, na, na długiej, tak.
No bo ja zrobię po rzucie, po prostu wysiądę i będę z zewnątrz, nie?
W momencie, kiedy Tipo wyprzedza, Gładki już się przesuwa. Yy, Gładki. Darek się przesuwa za Gładkiego i ciągniesz tak jakby za Tipem, prawda? Tylko ty w momencie zatrzymania, bo Tipo mniej więcej w tym miejscu będzie robił nawrotkę. Ty wjeżdżasz tak jakby tutaj na wjazd do nas. Stając tak bokiem, prawda? Z twojej strony wysiada Egon, rzuca wybuszkę, dociskającym jest Gładki.
Gładko.
Idzie seria z kałacha.
Wyskakujemy.
Wy robicie atak. Wyciąg, kto będzie wyciągał?
Zobaczymy, jak się ustawimy, nie?
Zobaczymy, jak się ustawimy.
Dobra, dobra, dobra.
Zobaczymy, jak to wyjdzie.
I cały czas na łączności.